Cześć, Bartek z tej strony. Dzisiaj Wam pokazuję taką progresję siłową, jaką jest drabinka siłowa, w której jakby zwiększamy stopniowo ilość powtórzeń. Robimy sobie taką wzrastającą drabinkę powtórzeń, podobnie jak robiliśmy przy, przy swingu, tylko tutaj jest to bardziej siłowe. Wybieramy sobie ciężar, w którym jesteśmy w stanie zrobić około siedem osiem powtórzeń maksymalnie w jednej serii i wykonujemy tą drabinkę na zasadzie takiej, że robimy jedno powtórzenie, dwa powtórzenia, trzy powtórzenia, cztery powtórzenia, pięć powtórzeń i generalnie wykonujemy na przykład dwie czy trzy drabinki w tych swoich szczebelkach i w ten sposób progresujemy, czyli wykonujemy coś w stylu raz, króciutki odpoczynek, dwa, trzy, cztery, pięć. To pozwala nam na to, że wykonujemy bardzo dużą ilość bardzo wysokojakościowych powtórzeń siłowych, ale nie zajeżdżamy się. Czyli nie wykonujemy za każdym razem R P E siedem, R P E dziesięć na przykład, w takim sensie, że za każdym razem dochodzimy do upadku mięśniowego, tylko szlifujemy rzeczywiście naszą technikę, poprawia to nam siłę, ale też możemy zrobić większą objętość, wykonując dość dużą intensywność, ze względu na to, że mamy krótsze przerwy, mamy więcej tych serii z mniejszą ilością powtórzeń. I jeśli chodzi o całą progresję tego, tego systemu, zaczynamy sobie od trzech na przykład y, takich drabinek do szczebla trzeciego, czyli robimy jeden, dwa, trzy, przerwa, jeden, dwa, trzy, przerwa, jeden, dwa, trzy. To już jest bardzo duża objętość w porównaniu do na przykład trzy razy pięć klasycznej metody siłowej. A wykonujemy o wiele lepszej jakościowo e, ilości powtórzeń. Ok? I progresujemy sobie w ten sposób, że na przykład dodajemy szczebelek lub dodajemy drabinkę. Czyli może to wyglądać tak, że mamy na początku trzy drabinki do trzeciego szczebla i na przykład potem robimy do czwartego szczebla. Robimy jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy. Potem robimy jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy na przykład. I tak sobie progresujemy z tygodnia na tydzień, aż dojdziemy do pięciu drabinek do piątego szczebla, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, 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 jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wtedy, jeśli jesteśmy w stanie zrobić taką całą, e, takie pięć drabinek, to na pewno zwiększamy ciężar. Ok? My cały czas robimy to na tym samym mniej więcej ciężarze, dopóki nie przeskoczymy na kolejny etap progresji. To jest tak zwana progresja schodkowa. Ok?
I e, możemy to wykorzystać, to, tą metodę możemy wykorzystać w wielu ćwiczeniach. Ja osobiście wykonywałem ją przez bardzo długi czas e, na ketlu, w wyciskaniu e, na ketla oraz e, podciąganie e, z obciążeniem. E, ale może to być na przykład wykorzystane do przysiadu, może to zostać wykorzystane do martwego ciągu, może to być wykorzystane do praktycznie każdego ćwiczenia typowo siłowego, w których wykonujemy wysokojakościowe, ciężkie obciążenie. I ta metoda pozwala nam na stopniowo zwiększanie objętości, w której też przy okazji będziemy wzmacniać nasz układ mięśniowy, układ mięśniowo-szkieletowy. Ok? Więc bardzo polecam tą metodę. Najbardziej polecam ją właśnie do wyciskania ketlem. Ona zajmuje trochę czasu, więc często w momencie, w którym ten czas jest problemem, to wykorzystuję raczej back offsety, które omawiałem już w innym filmiku. Bardzo polecam. Jest to bardzo fajny sposób na to, żeby połączyć praktykę siłową z też budowaniem na przykład masy mięśniowej. Ok? Pozdrawiam. Lubcie, subskrybujcie i komentujcie. Cześć!